Liczba jedenaście jedenaście to potężny symbol duchowego przebudzenia, który często pojawia się w momentach kluczowych dla naszego rozwoju. Sygnalizuje ona, że nadchodzi czas wielkich zmian i że warto zwrócić uwagę na swoje wewnętrzne życie. Jest to subtelna wiadomość od wszechświata, przypominająca, że to właśnie teraz nadszedł czas, by otworzyć się na nowe możliwości i przeobrażenia. Widząc tę sekwencję liczb w różnych miejscach, na zegarze, w rachunkach czy w innych kontekstach, otrzymujesz sygnał, że nadchodzi czas głębszej refleksji nad życiem. To zaproszenie do zatrzymania się i zastanowienia nad swoją obecną ścieżką. Może to być także przypomnienie o konieczności dokonania zmian, które pozwolą ci na wzrost i rozwój. To moment, w którym warto skoncentrować się na swoich celach, marzeniach i planach, dostrzegając potencjał przyszłości. Ponadto symbol ten przypomina, że wszechświat wspiera cię w tej podróży. Niezależnie od tego, jak trudne mogą wydawać się wyzwania, które napotykasz, nie jesteś w tym sam. Energia, która cię otacza, niesie z sobą zachętę i miłość, pomagając ci przezwyciężyć trudności. Widzenie tej liczby może również oznaczać, że wszechświat działa w zgodzie z twoimi pragnieniami i wspiera realizację twoich planów. To przesłanie jest nie tylko o duchowym wzroście, ale również o manifestowaniu zmian w codziennym życiu. Wszechświat daje ci sygnał, że czas na działanie jest teraz. Nie zwlekaj z podjęciem decyzji, które przyniosą ci upragnioną zmianę. Zaufaj swojej intuicji i otwórz się na nowe możliwości, które czekają tuż za rogiem. Liczba jedenaście jedenaście jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych i potężnych symboli w duchowej numerologii. Nie bez powodu wiele osób, które dostrzegają tę sekwencję w swoim życiu, odczuwa, że stają na progu ważnej przemiany. Jest to sygnał od wszechświata, że nadchodzi duchowa zmiana, która wpłynie na naszą wewnętrzną równowagę, a także na sposób, w jaki postrzegamy świat oraz swoje miejsce w nim. To numer, który symbolizuje przebudzenie, a jego powtarzalność oznacza gotowość na głęboką transformację. Jedną z kluczowych cech tej liczby jest jej zdolność do przyciągania naszej uwagi. Kiedy zaczynamy zauważać ją w codziennym życiu, może to oznaczać, że wszechświat kieruje nas na ścieżkę duchowego rozwoju. To zaproszenie, by otworzyć się na nowe możliwości i zrozumieć, że zmiana jest nieunikniona, ale też niezbędna, aby w pełni rozwinąć naszą duchową naturę. Symbolika liczby opiera się na sile jedynki, która w numerologii oznacza nowe początki i kreację. To impuls do działania, pierwszy krok na nowej drodze.
Kiedy pojawia się w tej formie, jej moc jest podwójna. To nie tylko znak nadchodzącej zmiany, ale także wsparcie wszechświata w tej transformacji. Przesłanie tej liczby mówi nam, że jesteśmy gotowi na rozpoczęcie nowego rozdziału pełnego zrozumienia i wyższej świadomości. Duchowa zmiana, którą symbolizuje ten numer, wiąże się z procesem wewnętrznego przebudzenia. To moment, w którym zaczynamy dostrzegać, że nasze życie ma głębszy sens niż tylko to, co widzimy na powierzchni. Zaczynamy szukać odpowiedzi na pytania o nasze miejsce we wszechświecie, relacje z innymi ludźmi i wyższą energię, która kieruje naszym losem. Sekwencja ta otwiera drzwi do nowych możliwości rozwoju, wskazując, że jesteśmy na właściwej ścieżce. Przebudzenie duchowe często oznacza odrzucenie starych wzorców myślowych i przyjęcie nowej perspektywy. To moment, w którym musimy uwolnić się od przeszłości, aby w pełni wykorzystać możliwości, które przynosi przyszłość. Sekwencja ta przypomina, że zmiana wymaga odwagi i determinacji, aby porzucić to, co już nam nie służy, i otworzyć się na to, co nowe i nieznane. Kolejnym aspektem duchowej zmiany, który niesie ze sobą ta liczba, jest wzrost intuicji i wewnętrznej mądrości. Kiedy zaczynamy ją zauważać, może to być sygnał, że nasza intuicja staje się silniejsza, a my lepiej rozumiemy i interpretujemy znaki, które otrzymujemy od wszechświata. To przypomnienie, że zmiana nie polega tylko na zdobywaniu nowej wiedzy, ale także na zaufaniu do naszego wewnętrznego przewodnictwa. Widzenie tej liczby może również oznaczać, że nadszedł czas na większą uważność i świadome życie. Duchowa przemiana wymaga, byśmy byli w pełni obecni w chwili obecnej. To czas, aby przestać skupiać się na przeszłości lub przyszłości i zacząć żyć tu i teraz, świadomie podejmując decyzje, które prowadzą nas ku naszym duchowym celom. Ta liczba przypomina, że prawdziwa moc duchowej zmiany leży w świadomym życiu i odpowiedzialnych decyzjach. Liczba jedenaście jedenaście to potężny sygnał od wszechświata, otwierający drzwi do duchowego przebudzenia. Jej pojawianie się w życiu wskazuje, że jesteśmy gotowi na wyższy poziom świadomości i głębszą transformację. Wszechświat przekazuje, że nadszedł czas na zmiany, a widzenie tej sekwencji liczb zachęca do refleksji nad swoją wewnętrzną jaźnią i relacją z otaczającą energią. Przebudzenie duchowe często zaczyna się od introspekcji i zastanowienia się nad otaczającą rzeczywistością.
Cyfrowy znak przypomina, że wszystko, co dzieje się wokół nas, ma głębsze znaczenie. To zachęta do bycia obecnym w chwili bieżącej oraz zrozumienia, że nasze myśli i emocje kształtują rzeczywistość. W tym momencie wszechświat wskazuje, że każda chwila to szansa na naukę i wewnętrzny rozwój. Ta liczba działa również jako katalizator, wzmacniając intuicję i naszą wewnętrzną mądrość. Kiedy ją dostrzegamy, zaczynamy bardziej ufać swojemu wewnętrznemu głosowi, który prowadzi nas do zwrócenia uwagi na pragnienia i cele, które być może wcześniej były zaniedbywane. To sygnał, by słuchać siebie i skupić się na tym, co naprawdę istotne. Dostrzeganie tego znaku oznacza także konieczność uwolnienia się od przeszłości. Przebudzenie duchowe wymaga porzucenia starych wzorców myślenia, które nas ograniczają, i otwarcia się na nowe perspektywy. To moment, by puścić to, co już nie służy, i z odwagą wkroczyć na nową ścieżkę rozwoju duchowego. Proces ten jest kluczowy, by w pełni wykorzystać nadchodzący potencjał transformacji. Duchowe przebudzenie to również czas odkrywania głębszego sensu życia. Przypomina o tym, że nasze myśli i działania mają wpływ na otaczającą nas rzeczywistość. Wszechświat zachęca do świadomego działania w zgodzie z naszym najwyższym dobrem, co prowadzi do pełniejszego przebudzenia duchowego i wewnętrznej równowagi. Bycie tu i teraz to fundamentalny aspekt duchowego rozwoju, który ta liczba wyraźnie podkreśla. Symbolizuje konieczność zatrzymania się i zwrócenia uwagi na chwilę obecną, ponieważ to w niej dzieje się prawdziwa transformacja. Nasza codzienność często polega na rozmyślaniu o przeszłości lub martwieniu się o przyszłość, co sprawia, że tracimy z oczu to, co naprawdę ważne – teraźniejszość. Ten znak przypomina, że klucz do duchowego przebudzenia i wzrostu leży w pełnym zanurzeniu się w bieżącym momencie. Przebywanie w tu i teraz pozwala nam lepiej zrozumieć siebie oraz otaczający nas świat. Gdy nasze myśli krążą między tym, co było, a tym, co dopiero ma się wydarzyć, tracimy połączenie z intuicją i wewnętrzną mądrością. To przypomnienie, by skupić się na tym, co dzieje się w danym momencie. Odpowiedzi na wiele pytań tkwią właśnie tutaj. Bycie tu i teraz umożliwia świadome podejmowanie decyzji, które mają kluczowy wpływ na przyszłość, a także pozwala dostrzec piękno życia w jego najprostszej formie. Kiedy jesteśmy obecni, zyskujemy większą kontrolę nad swoimi myślami i emocjami. To wskazówka, że tylko wtedy, gdy jesteśmy w pełni świadomi bieżącej chwili, możemy w pełni wykorzystać możliwości, które się przed nami otwierają.
Obecność w teraźniejszości jest także narzędziem do uzdrawiania przeszłości. Kiedy przyjmujemy, że każda chwila jest wyjątkowa i niepowtarzalna, zyskujemy zdolność do uwalniania się od starych wzorców i traum, które nas ograniczały. Teraźniejszość daje siłę, by lepiej zrozumieć przeszłość i zacząć budować przyszłość zgodną z naszymi prawdziwymi pragnieniami. Ten symbol działa także jako przypomnienie, że prawdziwa duchowa siła leży w chwili obecnej. Wszechświat zachęca nas, abyśmy przestali odkładać plany na przyszłość i zaczęli działać teraz, gdy mamy pełną kontrolę nad swoim życiem. Duchowy rozwój nie jest możliwy, jeśli nie skupimy się na teraźniejszości. To, co robimy teraz, bezpośrednio wpływa na naszą przyszłość i kreuje kolejne doświadczenia. Bycie tu i teraz otwiera także drzwi do większej intuicji i harmonii z wszechświatem. Kiedy jesteśmy obecni, nasze wewnętrzne przewodnictwo staje się wyraźniejsze, a my zaczynamy lepiej odczytywać znaki i sygnały, które wszechświat do nas wysyła. Teraźniejszość to jedyny moment, w którym możemy połączyć się z duchową energią, która nas otacza, i warto w pełni go wykorzystać. Świadome działanie to kluczowy element, który umożliwia nam manifestowanie zmian w naszym życiu. Podejmowanie decyzji z pełną uważnością, zrozumieniem konsekwencji oraz zgodnie z wewnętrznymi celami pozwala na realne kształtowanie rzeczywistości. To przypomnienie, że nasze życie jest w dużej mierze kształtowane przez nasze intencje, myśli i działania. Nie wystarczy pragnąć zmian, aby rzeczywiście je wprowadzić. Konieczne jest aktywne działanie. Proces manifestacji zaczyna się od wewnętrznych pragnień, ale to świadome kroki prowadzą do faktycznych zmian. Nawet jeśli nasze marzenia i cele są klarowne, bez działania pozostaną jedynie wizjami. Codzienne decyzje, które są zgodne z naszymi wartościami, pozwalają osiągać namacalne rezultaty w świecie materialnym. Często zapominamy, jak wielką moc mają nasze myśli i intencje. Wszechświat współpracuje z nami, ale aby odczuć efekty tej współpracy, musimy być uważni i skoncentrowani na tym, co chcemy osiągnąć. Kiedy podejmujemy świadome decyzje, dostrzegamy, jak nasze życie zaczyna zmieniać się na lepsze. Małe, codzienne wybory mogą prowadzić do dużych przełomów. Świadome działanie pozwala również na przełamanie starych, ograniczających wzorców, które mogły nas blokować przez lata. Bez uważności często działamy automatycznie, powtarzając te same błędy. Jednak, gdy zaczynamy działać w sposób bardziej świadomy, zyskujemy zdolność do identyfikowania problemów i podjęcia decyzji, które prowadzą do trwałej zmiany.
Codzienne wybory, nawet te najmniejsze, mają znaczenie i są częścią większego procesu. To, co robimy teraz, kształtuje naszą przyszłość. Wymaga to bycia w pełni obecnym i świadomego podejmowania decyzji, które są zgodne z naszymi pragnieniami. Aby manifestować zmiany, potrzebna jest konsekwencja w działaniu oraz wewnętrzne zaangażowanie. Świadome działanie to także sztuka słuchania swojego wewnętrznego głosu. Intuicja często prowadzi nas w stronę najlepszych decyzji, jednak z powodu braku uważności lub zaufania do siebie ignorujemy te wewnętrzne sygnały. Gdy zaczynamy działać zgodnie z naszą intuicją, otwierają się przed nami nowe możliwości, a rzeczywistość wokół nas zaczyna odpowiadać na nasze intencje. Manifestowanie zmian to nie tylko kwestia pragnień, to także podejmowanie działań, które prowadzą nas ku realizacji celów. Dzięki świadomej postawie możemy kształtować nasze życie w zgodzie z wewnętrznymi wartościami i pragnieniami. Świadome działanie wymaga również cierpliwości i konsekwencji. Zmiany nie następują z dnia na dzień, ale sukces jest efektem codziennych wyborów i wysiłków. Proces ten wymaga zaangażowania i zaufania, że rezultaty pojawią się z czasem, nawet jeśli początkowo ich nie widzimy. Liczba jedenaście jedenaście symbolizuje połączenie duchowego przebudzenia z materialnym światem. Jest to przypomnienie, że zmiany, których pragniemy, zaczynają się wewnątrz nas, w naszych myślach, intencjach i przekonaniach. To nie tylko sygnał do refleksji nad własnym rozwojem, ale także zaproszenie do świadomego kreowania rzeczywistości. Ta liczba podkreśla równowagę między duchową mądrością a praktycznym działaniem. Wskazuje na to, że poprzez zrozumienie własnych pragnień i podjęcie świadomych kroków możemy wpływać na swoje życie. Wszechświat wspiera nas w tej drodze, pomagając realizować nasze cele, o ile jesteśmy gotowi na podjęcie odpowiedzialności za swoje decyzje. Przypomnienie o tej liczbie to także zachęta do słuchania intuicji. Otwiera ona drzwi do głębszego zrozumienia siebie i relacji z otaczającym światem. Poprzez świadome działanie w zgodzie z wewnętrznymi wartościami możemy manifestować zmiany, które przyniosą nam harmonię i spełnienie zarówno w sferze duchowej, jak i materialnej. Na zakończenie dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Jeśli uważasz, że treść była wartościowa, kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Co liczba jedenaście jedenaście oznacza dla Ciebie? Chętnie przeczytamy Twoje opinie.